Hej kochani, wczoraj miałam znowu wspaniały, cudowny dzień, aktywny dzień i chciałam Wam pokazać, co się działo. Jakiś czas temu Wam wspominałam, że razem z Krystianem stwierdziliśmy, że chcemy spędzać bardziej aktywnie właśnie nasze wolne dni, coś zobaczyć, coś pozwiedzać, nie tylko siedzieć w domu czy na dworze i po prostu siedzieć w tym domu, no tylko coś z tego życia faktycznie mieć. I te pomysły okazują się za każdym razem strzałem w dziesiątkę. Zrobiliśmy sobie nawet listę miejsc, które chcielibyśmy zobaczyć. I właśnie wczoraj przyszedł czas na jaskinie. Tutaj gdzieś sobie zapisałam, jak te jaskinie się nazywały. Jeśli dobrze pamiętam, to White Scar Cave. Tak, White Scar Cave. To jest jakąś godzinę dwadzieścia drogi od nas. I tam oczywiście musicie zapłacić wejściówkę. I od razu mówię, wczoraj było bardzo ciepło, ja byłam na krótki rękaw, ale miałam ze sobą bluzę i zimową kurtkę. Założyłam i bluzę, i kurtkę i tam w jaskiniach było po prostu zimno. Także jeśli ktoś z Was planuje niekoniecznie jechać do tych samych jaskiń, co my byliśmy, tylko gdzieś indziej, no to pamiętajcie, że musicie ubrać się ciepło, no bo, bo tam pod ziemią um, już nawet nam mówił, ile byliśmy pod ziemią, nie pamiętam, ale no jest zimno po prostu. E, Byliśmy oczywiście z przewodnikiem, dużo ciekawostek nam tam pan mówił, e, dużo rzeczy nam tłumaczył, dużo rzeczy nam pokazywał. Bardzo fajnie, no troszkę strasznie na początku trzęsły mi się nogi, jak musieliśmy wejść na takie metalowe konstrukcje, pod spodem było widać, że płynie rzeka, było bardzo ciemno, no troszkę się bałam na początku. No i oczywiście mieliśmy kaski, których nie mogliśmy z głów ściągać. W niektórych miejscach musieliśmy się bardzo kulić i co chwilę <laughs> tylko było słychać, jak ktoś tym kaskiem uderzał o skały. No trochę było to śmieszne, e, aż sama w końcu nie uderzyłam głową e, w sufit, ale doświadczenie e, bardzo przyjemne. Później stamtąd wyszliśmy i pojechaliśmy pozwiedzać sobie, bo naszym punktem docelowym były oczywiście wodospady. Także chciałabym Wam pokazać mniej więcej, co tam ponagrywali, ponagrywaliśmy, bo pierwszy raz nagrywaliśmy dronem. Mam nadzieję, że te ujęcia się udały. Aparatem praktycznie nic nie nagrywałam, także nawet nie będę kombinować i wciskać niczego tutaj z aparatu, tylko em, dodam Wam te wszystkie ujęcia. Ogólnie przeszliśmy tam około dziesięć kilometrów. Trzeba mieć kondycję, przyznam, bo żeby tam wejść na te wodospady, trzeba pokonać długą trasę, no i przede, przede wszystkim mnóstwo, mnóstwo schodów. Ale miejsce jak najbardziej Wam polecam i co mnie tylko zdziwiło, że za ten parking musieliśmy zapłacić siedem funtów od osoby. Takie troszkę dziwne, bo zazwyczaj parkingi są w takich miejscach albo bezpłatne, albo bardzo tanie, a tutaj trzeba było zapłacić no dość sporo. To jest, ten cały obszar jest parkiem narodowym, więc tak dziwnie, no nigdzie się z takim czymś nie spotkaliśmy, żebyśmy musieli tyle aż płacić, ale było warto, dużo zobaczyliśmy, odetchnęliśmy, także czasu nie marnujemy i planujemy zwiedzać dalej. A teraz, kochani, zobaczcie, co tam się działo, a my widzimy się w następnym filmie. Buziaki!